Witajcie kochani na Zachodnim Szlaku. Jak widzicie, nietypowy film u mnie, niewiele zakupów, słoikowy. Cel, uwaga, był taki, wydać czterdzieści euro w E D C. A dlaczego? Na początku grudnia z pensją dostałam e, z pracy mm, kartę, na której było czterdzieści euro do wydania w E D C. No i oczywiście zapomnieliśmy o tym. I ja gdzieś tam ją znalazłam w tym tygodniu. Mówię, kurczę, <laughs> musimy jechać, bo nam w końcu już nie będą aktywne te pieniądze. I tak nie było co za bardzo. Dzisiaj pracowałam, więc, więc mąż wcześniej zrobił zakupy, był w Netto, był w Normie, ale też takie nieduże zakupy. Tam kilo dwieście piersi kupił, jedzenie dla zwierząt zrobił, yy, kupił było... Troszkę jogurcików kupił i, i iceberg salad za dziewięćdziesiąt dziewięć centów, to wiem. No i warkocze serowe w Normie. I tak mówię, dobra, to jedziemy na słoiki, bo słoiki są najlepsze zawsze w Edece. I muszę Wam powiedzieć, że tak, w ogóle bardzo mało jest tych słoików. A co jeszcze, to mąż mi kupił tylko paprykę pepperoni w Netto, bo ona z Netto jest najsmaczniejsza, to zaraz Wam pokażę. O, ona nie jest ostra, tylko jest przesmaczna, ja ją uwielbiam. Do pizzy, do tostów, do, do zapiekanek uwielbiam. I ja ją w sumie sama jedna jem. E, to jest ta taka bardzo, bardzo długa, no i przepyszna. I kalafiora też nie kupowaliśmy, bo kalafiora jeszcze mamy. A tak w tygodniu właśnie coś tam jedliśmy i tak kapusty kiszonej była końcówka, buraczków była końcówka. Ja mówię, kurczę, trzeba jechać i pokupować słoiki. O, takiego kalafiora kupujemy i on jest kwaskowy, ale jest fajny, taki <laughs> chrupiący. Ja bardzo lubię tego kalafiora. Takiego kupujemy w słoikach, no to nie kupiliśmy, bo mamy ten słoik, jeszcze chyba pół słoika w lodówce. To w takim układzie co kupiliśmy, jak tego nie kupiliśmy? W ogóle jest śmiesznie, bo rachunek wyniósł czterdzieści euro i trzydzieści pięć centów, <laughs> także udało nam się wszystkie pieniądze wydać z karty. A mąż, jak wzięliśmy już tylko słoiki, to mówi, nie, to już, bo, bo jeszcze puszki rybne, to mówi, to już, już, to więcej nie bierz, bo to już, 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 już wystarczy, bo to przekroczyły czterdzieści euro. No i cudem przekroczyliśmy tak naprawdę. No więc co, dwa razy ptysie wzięliśmy po jeden dwadzieścia dziewięć, one są bardzo smaczne w Edece. Natomiast w Normie mają więcej bitej śmietany i też są przepyszne w Normie. I zobaczcie, tak wyglądają te mini ptyśki. Naprawdę są fajne, bardzo fajny smak jest i teraz kosztują po jeden dwadzieścia dziewięć, tu jest dwieście gramów, dwieście pięćdziesiąt gramów opakowanie.
I y, kiedyś kosztowały dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Jak my tu przyjechaliśmy, więc trzydzieści procent zdrożały. One są zamrożone, bo to jest y, tam, gdzie lody, tam, gdzie torty lodowe, także na razie nawet nie ugryzę. I tyle się mieści w jednym opakowaniu. To jest taka duża miska. Te dwieście pięćdziesiąt gramów. Ponieważ powiedziałam mężowi, nie kupuj mi słodyczy, bo <laughs> muszę zacząć chudnąć. No to, to nie kupił mi, nie, znaczy powiedziałam konkretnie, nie kupuj pączusiów, bo ostatnio pączków i faworków się mnóstwo objadłam. Więc mówię, już mi nie kupuj pączków, no to kupiliśmy ptysie do kawusi. To drugie opakowanie jest w zamrażarce. Oczywiście to, co do zamrażarki, no to już jest w zamrażarce, a tutaj są same puste opakowania, ale po prostu będziecie widzieli, jaki to jest towar i jaka cena, tak? O, albo i nie <laughs> będziecie ceny widzieć, będziecie widzieć. Haribo dwa takie były po jeden dziewiętnaście, jakieś nowości, tego stało mnóstwo, za trzydzieści różnych rodzajów. Kupiliśmy wampiry dla dziecka i jakieś jeszcze takie owocowe po jeden dziewiętnaście. To są tu właśnie. Tu są wampiry. On będzie pewnie mu się podobało, bo on lubi horror szpile, <laughs> to pewnie i wampiry mu się będą podobać. I tu są jakieś takie jakby kredki, coś takiego, te Haribo owocowe. No zobaczymy, czy mu będą smakować, czy nie. W każdym razie po jeden dziewiętnaście, a wagowo jeszcze, żeby było, sto sześćdziesiąt gramów te kredki, już tak będę nazywać, owocowe, a wampirki sto siedemdziesiąt pięć gramów, no. No to zależy co i jak. I jedziemy z kolejnymi zakupami. Także słuchajcie, ciężko jest wydać czterdzieści euro, jak się nie jedzie, żeby coś konkretnego kupić. Yy, I trzy pięćdziesiąt dziewięć takie rożki lodowe syn ostatnio je bardzo lubi. On się śmieje, że to jest dla niego jak narkotyk, żeby mu kupować. One są drogie, to są cztery, no ale on je bardzo lubi, no więc, więc mu kupujemy. Jeszcze mamy dla nas kupo-, kupione lody Movenpick i one są jeszcze cały czas niezjedzone po jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, chyba dwa czy trzy tygodnie temu kupiliśmy. Natomiast dzisiaj patrzyliśmy, po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć są. I co my dalej kupiliśmy? Te słoiki zaraz będą najciekawsze. Tutaj to takie, widzicie, pierdołki są. Dobra. Yy, puszki rybne jeden dziewiętnaście, wzięliśmy cztery.
Puszki rybne. Te puszki, które lubimy najbardziej, były po dwa euro, więc tak jak mąż powiedział, czekamy na promocję, <laughs> tamte są najsmaczniejsze. Jest mnóstwo smaków. W promocji one są na ogół dziewięćdziesiąt dziewięć centów, jeden dziewiętnaście. A te jeden dziewiętnaście, jak przyjechaliśmy, pięćdziesiąt dziewięć centów kosztowały, bo ja po prostu nie mogłam, że tak tanio. One są, znaczy no tak, nie mogę być wybredna, że, że one są gorsze, bo one też są bardzo smaczne. Jest przede wszystkim co dużo ryby, nie ma ości, nie ma żadnych takich mm, pierdół powrzucanych, flaków, niechlaków, jak pamiętam się trafiało w puszce rybnej. Tu jest po prostu ryba. To nie jest jakieś takie wymieszane, wybełtane, <laughs> jak pogryzione i wyplute. To są po prostu duże kawałki ryby. I sporo też jest sosiku, aczkolwiek jak ja uwielbiam ten sosik, także dla mnie mogłoby być trochę więcej sosiku. Znaczy w Polsce byłam przyzwyczajona, że jest więcej sosiku, mniej ryby, a tu jest trochę odwrotnie. Kupiliśmy pieczarki. Z surowych pieczarek one nam najbardziej smakują. Są po jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, my je nazywamy monachijskie, ale one nie, one są z Polski. <laughs> Zobaczcie, bo ostatnie opakowanie ludzie też je chyba lubią. Są z Polski, czterysta gramów, to są te brązowe i one mają, dobra, odkręcę i tak dzisiaj będziemy robić. I one mają takie fajne ogonki, dlatego są <laughs> smaczniejsze. One nie są takie bardzo sztuczne, wiecie, jak są niektóre pieczarki. Naprawdę weźmiemy na pizzę dwie, trzy pieczarki, to jest bardzo dużo smaku jest, jak się weźmie właśnie na pizzę. O kurczę, no. Zobaczcie, one mają, o, takie są, widzicie? Proszę. To jest taka, mm, te takie bardziej sztuczne, to one mają króciutkie te ogonki i takie grube jak prawie jak kapelusz, a te właśnie mają takie, no też akurat krótko jest obcięte, ale one mają takie chudsze ogonki. Takie ładnie pachną. To jest czterysta gramów, a śmiejemy się, że z monachijskie, bo one są z Polski. O. Tylko że ktoś z Monachium, nie wiem, czy to Polak z Monachium sprowadza, czy jakiś Bawarczyk z Monachium sprowadza, ale musiał znaleźć bardzo fajnego producenta pieczarek, bo one są naprawdę najsmaczniejsze ze wszystkich, które już tutaj popatrz, po, pokupowaliśmy. I wzięliśmy ostatnie opakowanie właśnie tych monachijskich, także nie tylko nam one najbardziej smakują.
Srebrna cebulka, taka no ze słoika, dwie wzięliśmy. Dwie wzięliśmy po osiemdziesiąt dziewięć centów, niewiele zdrożała, była sześćdziesiąt dziewięć albo siedemdziesiąt dziewięć centów. I orzeszki, dwie puszki, jeden dwadzieścia dziewięć wzięliśmy solone i one co, lekko są solone, słuchajcie. W Polsce jak ja dałam, to takie były, że wypalały mm, język i wypalały, y, całe miałam takie białe usta. A tu one są normalnie tak posolone, <laughs> nie są, nie jest przesadzone posolenie. Także to i to są, a ile jeszcze gramów? dwieście gramów tu jest w puszce. Za jeden dwadzieścia dziewięć. Te orzeszki nerkowce w takiej samej puszce są za dwa dziewiętnaście, o jednego euraszka więcej. I to są te cebulki. Najtańsze wzięliśmy, można oczywiście i droższe, ale wzięliśmy najtańsze. Tu macie wagę. Chyba sto dziewięćdziesiąt jest samej cebulki. <laughs> Podejrzewam, że najmniej. trzysta dwadzieścia, trzysta siedemdziesiąt. Kto da więcej? Po prostu kto da więcej. Także tu mamy te dwa słoiki. Lubię takie te do sałatek dodać jakiś, jak robimy. Często robimy sałatki, lubię te cebulki dodać, przekrawam je na pół. Eee, gurken, właśnie, kupiliśmy jedne nowe mm, kiszone ogórki, nigdy ich nie kupowaliśmy, trzy euro już kosztują. Pierwszy raz jak kupiliśmy, chyba z rok czy dwa lata temu, już nie pamiętam, ze dwa lata temu bliżej kupiliśmy. Co to nie mamy ostrości? A co to się stało? A co to, to się stało? Jest ostrość. To kup-, płaciliśmy chyba około euro dziewięćdziesiąt dziewięć, dwa zero dziewięć. Teraz już mamy po trzy euro i mamy te ogórki, które zawsze kupujemy, no to tam są dwa słoiki, a to jest jakiś nowy, no i nie wiem, kupiliśmy. Takich jeszcze nie kupowaliśmy. Kupiliśmy raz z Rewe ogórki kiszone, to były ohydne, to już nie kupimy tam. A te zobaczymy. Zobaczymy, czy będą dobre. Cena jest identyczna jak tych, które nam mega smakują. A propos dobrych rzeczy, to pierwszy raz z Kauflandu wzięliśmy ten rosyjski serek biały. Słuchajcie, jest przepyszny, mega się kruszy, ale to totalnie się kruszy, ale jest tak pyszny, jest no niesamowicie po <laughs> prostu pyszny. Dobra, jedziemy dalej. No i właśnie, dwa <laughs> razy zwykłe, znaczy zwykłe <laughs> nasze ogórki kiszone po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć też. Mamy kolejną pozycję. To są te ogórki z tej firmy, my zawsze kupujemy ogórki kiszone. I są przepyszne, naprawdę, słuchajcie.
Tu jest ich, nie wiem nawet ile ich jest, no ale... A trzysta siedemdziesiąt deko, siedemset dwadzieścia, sześćset pięćdziesiąt, znowu kto da więcej. Jak robię całą michę sałatki jarzynowej, no to taki niecały słoik daję. Czy do zupy na przykład dajemy cały słoik, taki nam idealnie idzie. To mamy dwa te. Nasze dziecko tak uwielbia, że i same te ogórki zjada. Ale ten młodszy, on i lubił, jak teść zawsze robił, to też opierdzielał wszystko. Pusztę salat kupiliśmy i to nie jest ostra puszta węgierska, tylko to jest normalna puszta po dwa sześćdziesiąt dziewięć. Duże słoiki są puszty i puszta też nie jest no-name'em, tylko jest firmowa. Przepyszna jest ta puszta, puszta salat, akurat od Fisza nam najbardziej smakuje. I też pewnie będą różne wagi, tak jest. Wybierzcie sobie, ja myślę, że siedemset, trzysta siedemdziesiąt gramów to jest właśnie puszty. Kto mieszka w Niemczech, polecam. Do obiadu, do kanapek, do wszystkiego. Puszta jest wspaniała. Powiem szczerze, że muszę kiedyś popatrzeć przepis. Może tu niemieckie gospodynie powrzucały, niemieckie panie powrzucały przepis na pusztę, bo chętnie bym sama też zrobiła. Blaukraut to jest czerwona kapusta, niebieska kapusta, jak się w Polsce mówi, czerwona chyba kapusta. I też y, kupiliśmy, słuchajcie, jeden dziewiętnaście za słoik, dwa słoiki wzięliśmy. Kupiliśmy bawarską, natomiast tutaj może jest różnica tylko w cięciu. Jedne są grubiej pocięte, drugie poszatkowane, drugie mniej. Natomiast mnie osobiście wszystkie te czerwone kapusty smakują. I ta zwykła Gut and Günstig, najtańsza, ten no name edekowy, też jest po jeden dziewiętnaście. Jak przyjechaliśmy, była czterdzieści dziewięć bądź pięćdziesiąt dziewięć centów. A dzisiaj się mój mąż śmiał, że niedługo zaczniemy to, co kupujemy teraz najtańsze, to zaczniemy kupować film, firmowe, bo po prostu te firmówki będą niedługo tańsze. Kiedyś była duża różnica między firmowymi a tymi no-name'ami. W tej chwili to jest około maksymalnie sto procent, a kiedyś była, znaczy razy dwa jest, tak? A kiedyś była razy cztery, razy pięć. Taka duża była różnica. To mamy kapusta chyba czerwona po polsku. Rote Beete, czyli buraczki. Też dwa słoiki wzięliśmy po dziewięćdziesiąt dziewięć centów i brecle wzięliśmy po dziewięćdziesiąt dziewięć centów. O, to już mamy ten rachunek załatwiony.
Rotebety. Tu się też przy nich zatrzymamy. To wzięliśmy akurat te najtańsze Gut und Günstig, ale chyba te firmowe są ciutkę droższe. Natomiast dlaczego kupujemy te? One są niekwaśne. Niektóre są normalnie kwaśne, niektóre są bardzo kwaśne, a te są niekwaśne, są słodziutkie. Do wołowiny jak robimy czy coś, to po prostu... Oczywiście też kupuję takie ugotowane buraczki i sama robię jarzynka, ale też na szybko w tygodniu, no to ja nie chcę mi się, powiem Wam, mam czas, no przyjeżdżam o siedemnastej, mam czas, ale jak czwarta, czwarta trzydzieści rano wstaję, to mi się nie chce o siedemnastej robić żadnej jarzynki. To taki słoik jest fajnie otworzyć, bo już latem to mi się chce, to już są ogórki, są pomidory, jest sałata, jest wszystko, to inaczej. Natomiast zimą my się bardzo wspieramy w, w takich słoikach. O, a to są brecelki solone. I to jest dwieście pięćdziesiąt gramów worek. Po, pięć, po dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Smaczne są. Tak jak te paluszki słone. Tylko w kształcie brecla. I my mamy dużo właśnie takich, mamy jeszcze tam ogórki śląskie otwarte, ogórki śląskie bardzo też mi smakują. I ogórki takie konserwowe mamy i wiecie co Wam powiem, że te słoiki jak otworzymy, to one stoją miesiąc i dłużej, jak to się mówi, w lodówce i się nie psują. Nie wiem. <laughs> Zaraz będą w komentarzach, że są bardzo chemiczne. Nie, wydaje mi się, że nie są chemiczne bardzo, dlatego że jak w Polsce kiedyś nie było lodówek, nie pamiętam, moja prababcia robiła przepyszne weki. Jak zmarła, to miała dziewięćdziesiąt dziewięć lat, przepyszne robiła i dżemiki, i no wszystko robiła <laughs> moja prababcia, wspaniałe. I nie trzymała w lodówkach, nie miała piwnicy i nic jej absolutnie nigdy w życiu nie odleciało. Niektóre nawet takie, czy tam gruszki w syropie, czy coś, to latami stały, jak to się mówi, i, i otworzyło się słoiki i były bardzo dobrze, dobre. Także myślę, że po prostu jak y, towar jest dobry, to on może sobie długo postać i nic się nie dzieje z nim. O, może tak. <laughs> Może w tą stronę, może się tylko pocieszam, bo może to jest chemia i dlatego się nie psują. Tym oto optymistycznym akcentem żegnam się dzisiaj z Wami. Zapraszam Was za tydzień i za dwa tygodnie, już teraz się wspieram kalendarzem, będziemy mieć trzeciego marca, jest niedziela, to się spotkamy na live'ie. I chyba temat przewodni live'a zrobię Co negatywnie mnie zaskoczyło w Niemczech po przyjeździe. Będę oczywiście odpowiadać na Wasze pytania jak najbardziej, jak co miesiąc. Natomiast oprócz tego, tak może od siebie też troszeczkę poopowiadam, co właśnie, jakie są różnice takie największe, co może ludzi zaskoczyć i najbardziej zdziwić po przyjeździe do Niemiec. Może tak zrobimy. I to negatywnie oczywiście, bo ja nie mówię, że pozytywnie. Dużo rzeczy zaskakuje pozytywnie, dużo rzeczy negatywnie. Także żegnam się z Wami i do usłyszenia za tydzień na zakupach i za dwa tygodnie na live'ie. Pa, pa!